Dzień dobry, kłaniam się. Tak, tutaj zaczynamy drugi odcinek. Co ja mam ci za niego dać? Pokazać, że ja mam to. Tutaj pierwszy to. Dzisiaj próbuję sam przejść harda. No. Nie żadnej innej rzeczy. A w ogóle chcę jeszcze zobaczyć, co jest w unitach. Tak dawno nie grałem w to. Aha, wszystko co mam. Dobra, no to ja lecę tutaj. Do Pan Paradise z tym gościem. Gramy z tym drugim gościem. Ja spróbuję z nim harda przejść. Zobaczymy, czy on się zgodzi na harda. Przepraszam za takie ściny, ale niestety dzisiaj w piątek strasznie ścina. Nie wiem, co się stało z internetem. Harda. Ja chcę harda, typie. Daj mi harda zagrać. Nie wiem, co on wziął. Co to? Ciekawe, czy będzie hard, czy co. Ale pewnie się dowiemy po postaciach, więc ja będę komentował cały film. Na razie to jest nudno. <laughs> Dla mnie to naprawdę to jest nudno. Ten typ nie umie bić. Mój... O nie! Ej, nie na nagrywce mi tak nie ścinajcie, proszę. Please.
To muszę ulepszać. Dobra, to jest hard ewidentnie. Oj nie. Oj nie, proszę, nie laguj tam mi tym gry. Wiem, że ja mam wyłączone wybuchy. Ale no, niech mi tak nie laguje gry, bo to jest drugi dopiero odcinek, a ja chcę z tego dużo nagrywać. To nagrał pewnie co jakieś trzy cztery dni, więc mi się nie chce tego nagrywać. Ale już widzę, że to jest hard. Tego nie ma na mediumie. Dobra. pięć może być maksymalnie. Ale i tak bym bardzo chciał. Ta, to jest... It is not good situation. <laughs> Takie. It is not good situation. Dobra, mój go pokona. On nie jest jakiś mocny szczególnie. Jaki ten typ ma deck? Chłopie, pokaż swój deck. Na razie widzę go od beznadziejnej strony. Jakby był beznadziejnym graczem. Ja mam nadzieję, że typ się kapnie. Że ja jestem jakimś prosem co najmniej. Ale znam, że to jest hard. Mm. Nie, może nie wiem, co to jest, ale speedrunuję to. Dobra, widzę, że se z tym nie poradzimy zbytnio. Zbytnio się sobie tych fal nie będziemy. No nie, ale i tak będę, żeby tu sobie... No już jest fajnie. Chcę, żebyście wy mieli co oglądać i to... To jest jego. To będzie zajebiste gra. Myślałeś, że jestem taki słaby, że nie mam tej postaci. Haha, mam! Bambik! Jesteś. Dobra. Dobra. Idźmy dalej. Chcemy pokonać tego Bambika. Nie wiem, co to szczerze jest za ten. A i niezbyt kolorowy nam się układa. Jestem troszeczkę chory. O nie. Ej, minigana przepuścimy.
Help. Help, please. It's not good situation. A pokonałem go! Ta postać to jest po prostu zarąbista. Dobra, jak tamtą pokonaliśmy, to tą też pokonamy. To jest łatwa gra. Hard. Chyba o ile to jest hard. Hello? Kiedyś od... Oh, not. To minigun. C Nie. Oh, not. Ja muszę do tego postawić. Proszę, bij! Bij to typie! Nie, ej, jesteśmy w critical situation. Strzelajcie! Proszę, strzelajcie! Ej, nie! I ja idę tam przygotować armię. Jestem... Nie jestem zbyt optymistyczny do tej fali. Kolega kiedyś tu, jak graliśmy teraz w sali informatycznej, zrobił taką ogromną armię tutaj tego, tam było chyba jest piętnaście. Ja zawsze tu kładę trzech. To jest hard. To jest na pewno... O, on ma tych fajnych, nowych. To mnie niezbyt oni są nowi. Oni zarąbiście biją. Możemy skończyć autoskipa? O nie, co tam się dzieje?
Żeby mój komputer... Ten to przeżył tablet. It is not basic ani. Nie mówcie, że oni go nawet nie drasnęli. sto pięćdziesiąt. Pomóż jeszcze. Kamera, wiem, że nie jesteś, że jesteś stworzony. Ale pomóż. Nie mamy jak zarabiać hajsu. Nie wiem, przegraliśmy harda. Na stówę hard. Nie. Oj nie. Nie. O! Gdybym nie miał może tych ścin. Aj, aj, aj. Chodzę do lobby. Oj, oj, oj. Blisko było, blisko. Ja nie wiem, czy to był nie medium. Ten koleś tutaj. Zrobimy jednego opena. Więcej mi się nie chce. Dzisiaj nie jestem w dobrym nastroju. Rera. Dobra, to ja już idę. Pa. Ja tu zostanę jeszcze i potraduję się. Pa.